Panie Karolu, o uczciwości znowu, bo ma pan ostatnią okazję, żeby pokazać uczciwość, dlatego że zadeklarował pan publicznie gotowość zwrotu blisko 100 tysięcy złotych Muzeum II Wojny Światowej za wynajmowany przez pana ten apartament de lux. Czy już pan to zrobił, oddał pan te pieniądze? Bo zostały dosłownie co, 4 dni do końca kampanii.
Panie wiceprzewodniczący, myślę, że to, co będziemy oglądali, to będą przeprosiny telewizji rządowej, telewizji publicznej za to, że napisała, że mieszkałem 100 dni w apartamencie. Nie mogłem mieszkać 100 dni w apartamencie, jeśli spędzałem Sylwestra w domu i mam z tego zdjęcia. Tymczasem wy zajmujecie się, pan i telewizja rządowa, rzeczami, których nie było, nieprawdą i fake newsami, które udowodnię i które udowadniam wciąż, a nie zajmujecie się apartamentami dla nielegalnych migrantów, które buduje obecnie Polska, centrami integracji dla cudzoziemców. Szukacie tematów zastępczych w kwestiach mieszkań, apartamentów, książki wydanej, bo wszystko się wam sypie. Przez mieszkania pan przegra wybory, a nie wygra wybory. Przez tego typu propagandę, którą widzimy w telewizji rządowej, przegracie te wybory, a nie je wygracie, bo operujecie nieprawdą i kłamstwami.
Panie Karolu, ja pana pytam o to, co pan robił, a pan przez cały czas ucieka w jakieś rozmowy o polityce. No sam pan deklarował, że zwróci pan pieniądze, więc ja się tylko pytam o pana deklarację. Niech pan po prostu to wszystkim wyjaśni, bo zostało za ten apartament, z którego pan korzystał.
Ale za co mam zwrócić pieniądze? Ale pan ustalił, że ja tam byłem 100 dni, jak ja byłem w tym czasie, panie wiceprzewodniczący, w zupełnie innych miejscach.
Ile pan był dni, tyle pan był dni. Niech pan po prostu odda te pieniądze i mówimy o pana uczciwości, a pan zawsze ucieka do jakichś rozmów o polityce.
Na tym zakończyliśmy pierwszą rundę.